Witajcie kochani na kanale Świata Pasji, z tej strony Kamila Craft Lady. <clears throat> Dzisiaj chciałabym Wam pokazać zastosowania dla stickless glitter gel. Są to pasty żelowe z różnego rodzaju grubościami brokatu w środku. Pasty żelowe, jak wiadomo, zasychają na bezbarwnie. Jednak te mają dodane barwniki i o ile są transparentne po wyschnięciu, zachowują w miarę kolor swojej bazy. Czyli ta czarna będzie jakby transparentnym czarnym. <clears throat> Moje pasty są już nie pierwszej świeżości, więc są troszeczkę takie bardziej um, zastygnięte, takie bardziej właśnie żelowe. Jednak jak dostajecie tą pastę świeżutką, nowiutką, to jest ona taka bardzo, bardzo fajnej konsystencji. Tyle, że no z drugiej strony trzeba uważać wtedy przy pracy z szablonem, bo, bo może się zbyt mocno wcierać <clears throat> i wedrzeć pod szablon. Ok, z racji tego, że w tych pastach jest również gruby brokat, to warto używać je z szablonami o dużych wzorach. Tutaj pokazuję właśnie mniej więcej, jak ta pasta się mieni świeżo po nałożeniu. Te pasty mają bardzo grubą taką ziarnistość tych, tych różnych drobinek. Jest tam zarówno zwykły brokat, paseczki, jak i większe kawałki typu gwiazdki albo kółka czy heksagony. <clears throat> Ja sobie przygotowałam kilka, że tak powiem, baz z ich użyciem, które później zamierzam wykorzystać do różnych projektów. I tak jak mówię, jeżeli chodzi o nakładanie, no to warto, warto pomyśleć o wzorze, żeby móc skorzystać z tych wszystkich drobinek, które tam są, żeby one pięknie nam oddawały ten wzór. To jest raz. Dwa. Jako że jest to pasta żelowa, ona jest na bazie żel medium, To no, warto pomyśleć o, o tym, żeby przy pracy dość szybko umyć szablony. Oczywiście, no, tak jak widać tutaj na filmiku, te większe drobinki, które zostały mi na szablonie, jeszcze zbieram i dodaję z powrotem na projekt. Także przypominam o szybkim myciu. Ja tutaj mam koło biureczka wodę z, w misce. No i po prostu tam zamaczam swoje, swoje szablony podczas demonstracji. Później je zabiorę do łazienki i wyszoruję. No okej. Tutaj wykorzystuję tło, które kiedyś podczas live'a na fanpage'u Świata Pasji dodatkowo zrobiłam. Stwierdziłam, że nie może się zmarnować, więc dodaję, dodaję do niego pastę, a później je wykorzystam do jakiegoś layouta właśnie. Nie jestem osobą, która lubi brokat, ale w tych pastach go uwielbiam po prostu. Może dlatego, że jest to mój ulubiony turkusek, może dlatego, że właśnie przez to, że, że jest ich taka różnorodność, mają piękną strukturę, nie wiem, ale bardzo, bardzo mi się podobają. Oczywiście te pasty żelowe możecie wykorzystać na przeróżnych projektach, nie musicie tego wykorzystywać tak jak ja na papierach trzydzieści na trzydzieści. Tutaj właśnie przygotowuję sobie bazę pod ewentualny, nie wiem, kwadrat, żeby wykorzystać to do kartki. Jeszcze nie wiem, do czego to wykorzystam. Na chwilę obecną chciałam sprawdzić, w jaki, że tak powiem, na jak drobnych wzorach będzie miał efekt ten żel. Także, także testuję tutaj różne rodzaje. Dodatkowo chcę Wam pokazać właśnie, jak te pasty wyglądają na różnych kolorach podkładu, czyli tutaj na czarnym będzie też kraftowe tło i, i no biały już przerobiliśmy, biały nawet zabarwiony też przerobiliśmy, więc mm, dosyć, dosyć fajnie to wygląda, że tak powiem, bez żadnego innego dodatku, a wiadomo, że można jeszcze dodawać różne inne rzeczy, żeby stworzyć piękny projekt do wykończenia, więc naprawdę osobiście polecam ten produkt.
Mm, nie tylko pasty od Stickless Gel polecam, bo są też inne różne pasty brokatowe, które można wykorzystać w projektach i nie tylko trzeba używać ich z, um, z szablonami, bo można róż-, również użyć je, że tak powiem, smarując bezpośrednio szpachelką na papier, a następnie na przykład wyciąć, albo można powiedzmy dodatkowo podkolorować na koniec swój projekt zimowy na przykład i wykorzystać któryś z takich bardziej błyszczących w kolorze śniegu, żeby nam jakby wzbogacił ten połysk, który, który chcemy uzyskać. Tutaj wykorzystuję tą złotą pastę właśnie na kartonie kraft. Chcę tak w miarę dobrać kolorystycznie te, te, te pasty, z których korzystam, żeby to też ładnie wyglądało, a nie się gryzło, ponieważ zamierzam te wszystkie testowe tła wykorzystać, a nie po prostu no, przepalić. Przygotowałam sobie też drobniejsze szablony do użycia. I tutaj się zastanawiam właśnie, jakiej wielkości użyć tych kropek. Wiadomo, że tak jak mówiłam, ma tam gruby, gruby brokat ta pasta, więc zależy mi na tym, żeby jak najwięcej tego wykorzystać. Ale te drobne kropeczki specjalnie zostawiam, żeby, tak jak mówiłam, sprawdzić, przetestować, jaka grubość wejdzie, zostanie. Tutaj mieszałam tą pastę moją, żeby właśnie jak najwięcej tych różnorodnych drobinek było u mnie na wzorze. Ja rozprowadzam pastę metalową szpachelką. Jakoś najlepiej mi się z nią współpracuje. Nie są, nie jest ona dość gruba i dość dobrze zbiera jakąkolwiek pastę czy żel z szablonu, wtykając ją właśnie w te wszelkie przestrzenie, które są tam. Więc, więc bardzo dobrze się mi z nią pracuje. Polecam. Ok. E, oczywiście no, szpachelkę też wycieram e, w zależności od tego, ja, z jakiego koloru korzystam, e, żeby, żeby nie pomieszać tutaj. E, no i oczywiście wiadomo, pracujemy na macie, bo jak widać, e, no, e, możecie sobie zabrudzić e, powierzchnię pracy.
Ok, teraz pora na kolor kraftowy. No i tym razem właśnie tutaj dam czarny, żeby też sprawdzić, jak ten czarny będzie wyglądał na krafcie. Na koniec filmu załączę Wam zdjęcia hmm, moich przygotowanych bazowych teł już po wyschnięciu, no bo na chwilę obecną możecie mi jedynie wierzyć na słowo, że te pasty wyschną w kolorach, w jakich są, ale transparentnie. Natomiast żeby się przekonać o efekcie końcowym, trzeba mieć pastę wysuszoną. Nie chciałam tutaj używać nagrzewnicy z racji tego, że papier się wygina. Wiadomo, że jest, jeżeli jest wilgotna ta pasta, no to papier się wchłania i, yy, znaczy wilgoć wchłania się w papier, no i wtedy włókna się rozluźniają i przy przesuszeniu no, ten papier kurczy się i wtedy się wygina. <clears throat> Ok, jeszcze jedna ważna rzecz na zakończenie, jeżeli chodzi o y, wszelkiego rodzaju pasty żelowe y, stickless. One schną bardzo długo, ale wysychają, pomimo że, to, że nawet kleje brokatowe są jako klej, wysychają zawsze nieklejąco, więc no, można ich używać nawet w art journalach, które zamkniemy. No, ale osobiście no, polecam je na kartki, do layoutów. Dają naprawdę świetny efekt. <clears throat> To już ostatnie tło, które naszykowałam. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do tego produktu. Zerknijcie jeszcze na pracę, jakie wykonałam i tła, jakie uzyskałam. I tym samym żegnam się już z Wami. Do zobaczenia na następnym filmiku. Pa!